Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. 10 sierpień, niedziela. Przyznam się, że to nie jest łatwy dzień dla mnie do nakręcenia tej energetyki dnia. Nie chciałabym go ani przesłodzić, <laughs> ani nie, chociaż ja raczej nie mam tendencji do przesładzania energetyki dnia. A moja interpretacja, czy to, co ja rozumiem przez energetykę dnia, czyli dla mnie nie zapasuje tylko, że będzie cudownie, wspaniale i w ogóle, tylko właśnie z tej strony, czy coś trudniej, tak, czy na coś trzeba zwrócić uwagę, bo każdy dzień nas czegoś uczy. No my podobno się rozwijamy, tak, więc każdy dzień niesie jakieś przesłanie, jakąś lekcję. Z każdego dnia trzeba wyciągnąć coś innego, no i zwłaszcza z tego dnia, które są trochę trudniejsze, no to mówię Wam raczej w kontekście to samo, tylko jak przerwać, jak przetrwać, jak lepiej sobie poradzić z tym dniem. No a ten dzień dzisiejszy, kochani moi, czekajcie, poprawię troszkę tylko tutaj ujęcie. Jest, mam swoje światełko. Także dzisiaj jest dzień moich urodzin, więc ewidentnie ta energia dzisiejszego dnia dla mnie jest inna. Aczkolwiek ja, jak każdy inny, bardzo dużo ostatnimi czasy doświadczam, doświadczałam, bardzo dużo zmienia się w naszych energetykach. W zasadzie pewne rzeczy są przystopowane i ludziom towarzyszy nadal bardzo duże zniecierpliwienie. Już chcą rozstrzygnięć, już chcą tak zwanie, ja to nazywam czasami byle co, byle już było coś pewne, albo było też coś, czego trzeba by się uczepić, albo można byłoby się uczepić, albo w końcu można byłoby chociaż palcami, końcóweczką, wiecie, tak zaczepić, albo chociaż brzytwy się chwycić. Dla mnie każdy dzień jest piękny, każdy dzień niesie jakąś lekcję i poziom intencji tego dnia, może troszkę inne to czytanie, <laughs> poziom intencji każdego dnia jest taki, że wszystko to, co się dzieje, dzieje się ku naszemu dobru. Niemniej jednak powiedzcie to matce w szpitalu, że to się dzieje, kiedy pani do pani dobra, tak? A ona czeka na wyrok przy inkubatorze, tak? Świat tarota, żywego tarota w naszym codziennym życiu. Dużo tu na YouTubie nie jest obecnych tych energii, o których się po prostu mówi, które gdzieś są, które wiszą gdzieś w powietrzu. Natomiast ten ostatni tydzień, dwa ostatnie tygodnie były bardzo trudne dla ludzi. Ja sama doświadczyłam pewnych sytuacji też kolektywnych, a w zasadzie dały mi dużo do myślenia. Jak wiecie i mówiłam o tym, że tutaj dwa piętra niżej sąsiad mało nas nie spalił, no mogło być różnie. I mój wzorzec życia pokazał się jako taki najtwardszy, czyli mam tą energię, dzięki Bogu nic się nie stało, dzięki Bogu stało się tylko tam, ale widzę i obserwuję, jak to zadziałało na wszystkich sąsiadów. Widzę, jak zmieniło moją świadomość, to było w jeden moment pyk, wydarzyło się i wydawało mi się, że ja jestem już innym człowiekiem wieczorem. I to jest właśnie ta energia, która sprawdza też nas właśnie w tych trudnych sytuacjach, w tym, co jest dla nas najważniejsze, w tym, jak postrzegamy rzeczywistość, kto, co jest po prostu jakby ważne, na co, na kogo możemy liczyć w danym momencie, ale też na przykład Jest taki czas, tak? I co się wydarzyło u ludzi wcześniej na nieświadomej takiej, w nieświadomym wymiarze, że na przykład był w tym czasie przy nas. I ja generalnie to, co najbardziej, czego ja się cieszę, że mój mąż zawsze bierze urlop w okolicy moich urodzin. Tak, żeby jeszcze po tych urodzinach z tydzień razem pobyć. I w tym roku wziął go wcześniej i właśnie przecież nie czuł, nie wiedział w sensie, ale coś w nim czuło serce, że coś widocznie może się po prostu dziwnego wydarzyć, może, ale nie musi. I jakoś wyczuł, że wziął na ten czas to po prostu tak zwanie wolne. Także przybyliśmy codziennie w tym po prostu razem i z sąsiadami i mimo wszystko piękny też tak jakby jest to nadal czas. Otwiera nam szeroko oczy i mnie nauczył tego, przypomniał w zasadzie o tym, o czym ja wam zawsze przypominam, że czasami pewne trudne rzeczy się też tak jakby dzieją. Jest ta opcja, uff, nic się nie stało, ale tam Boże, ale co zadziałało? Przecież mogło się tak dużo stać. Ja nie umartwiam się, nie myślę, o Jezu, mogło się stać to i tamto, tylko wiem o tym, świadomie tego podchodzę i myślę, jakie to szczęście zadziałało, Panie Boże, że jednak to wszystko poszło w takim kierunku. Co zadziałało? Jak takie energie budzić w sobie na co dzień, kiedy już jest coś trudniejszego w naszym scenariuszu, nie do końca być może od nas zależne, ale skoro tu jestem, to dotyczy mnie energia kolektywna. Tym bardziej, że doszło do świadomości, że niecałe 2 lata temu vis-a-vis tego sąsiada tam też była identyczna sytuacja. Mama smażyła frytki dzieciom i się zapaliło. Tam było chyba gorzej na pewnym etapie. Także tak to w życiu bywa i my nie zauważamy, nie modlimy się o to, nie pobudzamy w sobie tej wyższej energii takiej, o kurczę, no ale mogło. I chodzi o poziom intencji, nie umartwiania się, Jezu, mogło i nie mogło, tylko chodzi o to przyjęcie tego ze zrozumieniem, a czego nie zauważyłam, a czego nie zauważyłam. I tak powinniśmy przyjmować wszystkie nasze trudniejsze sytuacje, ale też również te, które po prostu całkiem fajnie się kończą. Je też trzeba wykorzystać na maksa, nie tylko cieszyć się, hurra, hurra, tak? Tylko wiedzieć jak, co, przyjrzeć się, spojrzeć. Wiecie, to jest tak jak czasami z naszym życiem, jak idziemy do sklepu, coś nam się spodoba i my tego nie zmierzymy, myślimy o tym cały tydzień, energię na to marnujemy z różnymi rzeczami. To ciuchowy to kobietki bardziej zrozumieją, a mężczyzny, no proszę, wybaczcie mi. A później po prostu jakby wraca się w to miejsce i okazuje się, że teraz już trzeba zmierzyć i się okazuje co, że to wcale nie było dobre, nie było dla was, tak? No to trzeba było zrobić to wtedy w tamtym miejscu i momencie. No dobrze, kochani, tyle. I tak jest ze wszystkim. Świadomość przeżywania chwili. Ja w tym roku już od kilku lat, w zasadzie od pandemii, nie robię żadnej imprezy urodzinowej. Jestem wdzięczna tylko kiedyś, bo one się działy nawet na 30 osób, jak małe wesela. Wtedy, kiedy jeszcze pracowałam w gabinecie, Tadeusz Szewczyk świętej pamięci, mój mistrz, mój nauczyciel, mnie tego po prostu <laughs> no tak świętował i załatwił dla mnie to świętowanie takie całodniowa, czasami i 2 dni. Natomiast teraz staram się to święto spędzić tak jak po prostu mój mąż, czyli wszyscy ci, którzy mnie znacie, wiecie, czyli kościół, różaniec za samą siebie. Modlę się wtedy, kiedy trudne wydarzenia też przychodzą, o zrozumienie, tak? No ale tyle. I już część osób pewnie <laughs> wyłączyła, powiedziała, o kościół, programy, kody i wszystko zło. No trudno, tak? Ja mam dużo pokory w sobie, cenię tą pokorę w sobie, jestem w stanie, <laughs> ale nie wszystkim daję sobie <laughs> tłuc gębę przysłowiowo, czy drugi, trzeci, czy 55. policzek. Dobrze, kochani moi, mija 6 minut, także z góry dziękuję, bo wiem, że będą życzenia, bo wiele z Was pamięta o tych urodzinach. Także dziękuję Wam za to i cóż, zaczynamy. I chyba będę musiała pierwsza z czasówkę zamieścić, tak? Czyli po 7 minucie jest energetyka tego dnia dla Was. Także uprzedziłam Was, że jest czas po prostu zmian. I jeszcze jedna rzecz. Chciałabym powiedzieć też tak jakby o tym, że zmienia się świadomość teraz w ogóle dla ludzi. To, co słyszę i widzę od swoich klientów, to wszyscy czegoś jakby żałują z przeszłości. Dwójeczki teraz przerabialiśmy bardzo mocno, od kilku miesięcy przerabiamy bardzo mocno dwójeczki tarotowe, energię tą, którą symbolizują dwójki tarotowe, i one mówią o całym modelu indywidualnym każdym w nas, który trzeba przejrzeć i na perfekt opanować, na szóstkę, żeby wszystko to, co jest związane z podejmowaniem decyzji. Czym wcześniej my się nauczymy ciąg podejmować decyzyjny, tym dla nas lepiej. Nie wiem, czy wiecie, słuchałam ostatnio, pan chyba Piotrowski się nazywał, ten pan astrolog, o energetyce. Wiecie, że na dzisiejszą prezydenturę to, co się zadziało i pewna konfiguracja zmieniło się po katastrofie smoleńskiej? Czy ktoś to wiedział? Że tam wtedy zadecydowało to, że za jakiś czas te wybory, to co tutaj będzie się z tym działo, tak chyba, czy o czas wyborów, tego już do końca nie pamiętam. No nie byłabym to ja, prawda? No to właśnie tak. Od 8 minuty zaczniemy. Dobrze. Energetyka dzisiejszego dnia. Postaram się bardzo, jak zwykle, obiektywnie to zrobić, chociaż dzisiejszy dzień, przyznam się Wam, że będzie dość trudny. No i wybieramy energetykę dzisiejszego dnia. Giermek kielichów, rycerz mieczy. Energia bardzo piękna. Energia giermka kielichowa jest, mówi, wtedy, kiedy czujemy się grupą, kiedy czujemy się... Ona jest bardzo podobna do energii dziewiątki kielichowej, tylko w dziewiątce kielichowej ona jakby tak się kumuluje, tak jakby wszyscy byli na wspólnej imprezie, albo wspólnie <laughs> leżeli w szpitalu, albo wspólnie doświadczali jakiegoś święta też, tak? Bo też o tym mówimy. Czy to trudniejsza sytuacja, czy to sytuacja lżejsza. Dlaczego? Żeby tak się zastanowić i przyjść, dlaczego my tu razem jesteśmy, ale to się dzieje nieświadomie w nas, czyli jesteśmy z jakąś grupą i albo czujemy ją, że jest fajnie, są przyjaciele, są bliscy, czy nie bliscy, czy są ci wszyscy, z którymi czuje się pewną jedność i rozumie się i łączy jeden temat.
I to jest bardzo piękna energia dzisiejszego dnia. Poczucie się w kolektywie. To jest też ta energia przy giermku, która mówi, że albo siedzimy i wszyscy boimy się przed klasówką, tak? Liczymy i gotowa jest też osoba, gotowa osoba, tak? Która da ściągnąć na przykład, tak? Jednocześnie ta osoba musi być bardzo odpowiedzialna, więc jeżeli wy dzisiaj na jakiejś klasówce okolicznościowej, chociaż to jest niedziela, będziecie czuli się odpowiedzialność za innych, to też podpowiedzieć, zrobić, pomóc, ale zadbać później, bo tutaj spoczywa odpowiedzialność przy giermku za swoje czyny, za swoją po prostu tak zwanie pomoc, ale też za to, słuchaj, nie mogę, ja ci teraz pomogę, ale i będę z tobą w tym, ale ty musisz sama się tego nauczyć, tak? O. Natomiast rycerz buławowy w tle to jest energia, która bardzo specyficzna. To jest energia, którą my ludzie musimy przerobić, dlatego że rycerz mieczy przychodzi z energią czasów wodnika. One przychodzą, mówi się era wodnika. Tą energię przynoszą wodnicy na różnym etapie świadomości, na różnym etapie percepcji, lojalności wobec innych, odpowiedzialności wobec świata. Wodniki są bardzo odpowiedzialne, ale też w pewnych aspektach jej, bo tego rycerza mieczy, który jest sygnifikatorem nie do końca też fajnych cech, bo one mówią o tym, co już człowieka zgnębi, co człowieka zdołuje, co mówi, że już mam tego dosyć po prostu, tak? I czasami rycerz mieczowy wchodzi w taką opcję egoizmu, tak się często to nazywa, niemniej jednak wodnik zawsze ostrzega, tak? Wodnik ma takie cechy, że zanim dziabnie, zanim wyjdzie, to on zawsze ostrzega. On bardzo mocno walczy o ludzi, walczy o prawdę. Natomiast no, metody tej walki macie różne, że oglądają tę energetykę dnia też wodnicy, natomiast bardzo często, wiecie, to jest jak w Kargulach i Pawlakach, tak? A ja wiem, jak potem ty mnie za tę przysługę podziękujesz, tak? To jest właśnie to. Rycerz mieczy mówi też o tym, że poczuj się z grupą, ale poczuj się też sam, w swojej świadomości, jaką ty masz percepcję, tak? Czasami w różnych sytuacjach zdarzają się ludzie, którzy, no ale fajnie, fajnie, i tak nakręcają to towarzystwo, jak ci wodzireje, tak? Więc generalnie, czy jest fajnie, czy jest z tym zwodzirejem, jesteście razem, bawicie się, myślę, że każdy doświadczacie samych siebie i widzicie, że temu jest trudniej. To są te wszystkie sytuacje też i trzeba pozwolić im zadbać, żeby ten ktoś, kto na przykład przeżył coś trudnego, był z wami w ten dzień, być może wy będziecie tymi osobami i dać mu tą przestrzeń, żeby mógł sobie być tak, jak chce, być może nawet do upadłego, tak? Być może, ale mógł powiedzieć i mógł w tym gronie, w którym się spotkacie i z tymi ludźmi zachować się bez wstydu, bez tej energii, że może ktoś osądzić, tak? Ktoś, kto przypilnuje, tak? Być może wy będziecie tym, że trzeba przypilnować kogoś, żeby nie odarł się z jakiejś po prostu godności swojej, tak? Być może z tego Właśnie, że na co dzień to jest zupełnie inna osoba. To jest też chronienie, to jest piękna energia, gdzie możecie zaznać tej ochrony, że ktoś zadba o was w takim stanie, kiedy <laughs> jesteście na granicy naprawdę takiej jakby trudnej, tak? To jest ten ktoś, kto przyjdzie do szpitala, pupkę wam podetrze, ja tak nazywam. W ogóle teraz te energie zadbania o kogoś są bardzo, bardzo ważne i te wszystkie energie relacji z ciałem, nie tylko seksualność, nie tylko witalność, nie tylko trzęsące się cycki, tak, ale też te wiszące, tak, to są też te wtedy, kiedy ktoś akceptuje i kocha nas w pełni. Jesteście w grupie ludzi, którzy kochają was po prostu w pełni. To są dość trudne energie. Ja staram się tutaj jakby powiedzieć, tak jak w każdym czytaniu, zaznaczyć wam to, co trudniejsze i mówić o tym, czego możecie zaznać i czego życie oczekuje od was w tej kwestii. Tego, co każdy. Prawdy, tak? Zasłonię kogoś też, tak? To są te energie takie, które mówi zasłonię, bo widzę, że ktoś po prostu patrzy. Czasami nie trzeba o tym mówić, ale widzicie, że zdarzają się przyjaciele i widzicie, że was ciąga na wymioty na przykład i oni się tak ustawią, że was nie będzie widać, że ktoś zrobi coś, żeby was chronić. Życzę wam z całego serca, bo to są najpiękniejsze energie. Wychronić i was chronić. Kłaniam się pięknie, życzę wam i doświadczenie tak jakby tego, doświadczam w grupie. Być może to będzie było śmieszne, kiedy wam przyjaciele, znajomi, tak, zasłonią, żebyście mogli, bo nie ma parawanu, tak, żebyście mogli się załatwić swoją potrzebę, czy też po prostu założyć, zmienić bieliznę, tak, czy coś takiego. To jest coś, komu możecie powierzyć w każdej okoliczności, na przykład właśnie swoje dzieci, zobaczenie lojalności, zobaczenie tej miłości, kto układa się w wasze dłonie, w ciepło waszych dłoni i chroni się i ma nadzieję na życie w pięknym biciu waszego serca. Kłaniam się bardzo pięknie, życzę wam wszystkiego dobrego, aczkolwiek niektórzy odrą się z tego, bo myślą, że mogą, tak? I zostanie odarta też, tak jakby przytulam was wtedy wszystkich. Pamiętajcie, że to jest wiedza dzisiejszego dnia, dzisiejszej energii i przygotowywało was wszystko do tego, co się już w tym czasie wydarzyło ostatnich, zwłaszcza 2 tygodni. Kłaniam się pięknie, życzę wam wszystkiego dobrego i cóż, do zobaczenia następnym razem, czyli jutro.